Tak, robiąc rzeczy niewygodne, nie robi się dużych pieniędzy. To jest prawda, że to bywa chwilami zniechęcające i jest pytanie, czy w ogóle warto, ale satysfakcję ogromną dają takie zjawiska, że ciągle tygodnik jest obecny jako partner wielkiego, najważniejszego sporu, że ogromny koncern, jakim jest Radio Maryja, uważa Tygodnik Powszechny za najpoważniejszego właściwie przeciwnika. To jest kilka osób, które robi to pismo w gruncie rzeczy, wokół którego jest jakieś środowisko. Daje satysfakcję to, że, że ciągle cieszymy się jednak uznaniem, szacunkiem ludzi, których my darzymy, którzy są autorytetami, którzy na zaproszenie do nas chętnie piszą, że to nie jest dla nich żaden finansowy interes. Daje satysfakcję to, że jesteśmy no jednak pismem opinii. Wśród tygodników w maju sprawdzałem, mieliśmy czwarte miejsce, jeśli chodzi o cytowanie. Więc to jest jakaś obecność dosyć ważna. I satysfakcją jest każdy człowiek właściwie, który pisze, czy który przychodzi i mówi, i mówi, jeżeli to jest też Kościół katolicki, to ja zostaję. Albo mówi, pomogliście mi w sprawach mojej wiary, mojego życia. Aż tyle, czy tylko tyle, ale to dla mnie jest zupełnie wystarczające.
Podczas dzisiejszej tutaj rozmowy powiedział ksiądz, że nawet ci, którzy mają radykalne poglądy, mają trochę racji w tym, co mówią i że należy się w to wsłuchiwać. Pytam o to nie bez kozery, bo w internecie, my akurat w internecie publikujemy różne nasze rzeczy, tam się zdarzają bardzo radykalne opinie. Ludzie się kłócą i nie słuchają się wzajemnie.
Bardzo źle, jeżeli się nie słuchają, bo należy sobie zawsze przynajmniej postawić takie pytanie. Czy, czy on nie ma trochę racji? Zwłaszcza jeżeli ta opinia, czy ten sąd nas bulwersuje i oburza. Dlaczego ja się tak denerwuję? Możliwe, że on dotknął takiej sfery, którą ja sam przed sobą chowam. Dlatego to pytanie, czy w tym nie ma jakiejś racji, jest bardzo ważne. A poza tym, my się nie kłóćmy o poglądy. Nie można się kłócić o poglądy. Poglądów się nie zobiektywizuje. Pogląd to jest coś mojego, osobistego, to jest pogląd kogoś innego, drugiego człowieka. Więc o to się nie kłóć.
A o co się kłócimy?
Kłóćmy się o to wszystko, co ułatwia poznanie rzeczywistości obiektywnej. A o, o poglądy się nie kłóćmy, tylko kształtujmy, doskonalmy nasze poglądy, konfrontując je z prawdą.